Friz i Wersow na dwa miesiące zniknęli z internetu i jak się okazało, wzięli w tym czasie ślub. A zaczniemy sobie od update'ów dość intensywnie poruszanym w ostatnim czasie na tym kanale temacie sharentingu, ponieważ temat Lil Masti i jej fundacji pojawił się w jednym z ostatnich odcinków Faktów na T V N.
Oho! Sharentingu.
I choć na temat tej stacji można mieć różne zdanie, to w tym przypadku został on przeprowadzony bardzo rzetelnie. Podczas reportażu przybliżony został temat tej całej burzy w sieci wokół zdjęć dzieci, a także przybliżone zostały cele fundacji, którą Lil Masti jakiś czas temu założyła. Reporterka słusznie zaznaczyła, że eksperci od dawna alarmują o potencjalnie złych konsekwencjach tak zwanego sharentingu, a podczas materiału wypowiadali się między innymi rodzice, prezentujący swoje zdanie w tym temacie. I co ciekawe, jako jeden z ekspertów został do materiału zaproszony Kuba Wątor, który nie wiem, co z tematem sharentingu ma wspólnego,
Że dobry.
A co ma k***a wspólnego, jeśli on nawet chyba dzieci nie ma? Chyba że ma. Wiecie, jakby nie ma nic złego w tym, że zaprosili gdzieś Kubę Wątora, nie? Jakby... Ale... Z sharentingiem co on ma wspólnego?
ale również mówił bardzo sensownie i rozsądnie, wprowadzając odbiorców w koncept tego, że tak naprawdę dla niektórych influencerów narodziny dziecka czy ciąża mogą być doskonałym eventem influencerskim, pozwalającym na podtrzymywanie uwagi przez długi czas i generowanie pieniędzy. W temacie wypowiedział się też Łukasz Gierek z fundacji Hate Off, przy okazji przytaczając dane raportu N A S K, pokazujący, że polscy rodzice średnio w ciągu roku publikują siedemdziesiąt dwa zdjęcia i dwadzieścia cztery filmy z udziałem dzieci. I tutaj zabawny plot twist jest taki, że ten pan z fundacji Hate Off wypowiadał się w materiale, bardzo krytykując sharenting, zresztą słusznie, a fundacja Hate Off to dokładnie ta, na którą mam zapłacić dwadzieścia tysięcy złotych w przegranej w pierwszej instancji sprawie Lil Masti. Przypadek? Nie sądzę. Generalnie wreszcie materiału T V N i zaproszeni eksperci przytoczyli jeszcze trochę celnych danych i sensownych wniosków, jeżeli chodzi o temat sharentingu, ostrzegając przed jego konsekwencjami. Natomiast to, co w tym materiale jest najbardziej kuriozalne i najciekawsze, to to, że powstał on po tym, jak Lil Masti ogłosiła, że wygrała sprawę i otworzyła fundację. I ja się zastanawiam, czy zaraz nie znajdziemy się w rzeczywistości, w której tak naprawdę pani Aniela Woźniakowska stanie się osobą, dzięki której być może wreszcie w temacie sharentingu wprowadzone zostaną jakieś regulacje i wszyscy głośno jej podziękujemy, bo gdyby nie ta odklejona moim zdaniem fundacja, to prawdopodobnie nie byłoby wokół tego wszystkiego aż tak głośnej burzy medialnej. I nie tylko medialnej, jak się okazuje, bo płynnie przechodząc do drugiej kwestii związanej z sharentingiem, którą sobie omówimy, to słuchajcie, okazuje się, że temat dotarł do Ministerstwa Sprawiedliwości. A dokładniej rzecz ujmując, poseł Prawa i Sprawiedliwości Krzysztof Szczucki pozwolił sobie na popełnienie interpelacji poselskiej i zadanie kilku istotnych pytań w tym temacie.
Pan Szczucki.
W związku
Tylko ja mam takie... Prawda też jest taka, że te ci posłowie... Ci posłowie... No, poseł chciał trochę k***a atencji, dostał sto lajków i tyle. I nic się w tym temacie nie wydarzy. To jest takie, dobra, y, udawajmy, że coś robimy. Ja, I jak ktoś jest po prostu no-name'em, to, to, to w taki sposób może sobie ten, w taki sposób może y, Wiesz, zyskać w oczach jakichś tam ludzi.
W związku z głośną sytuacją dotyczącą sharentingu postanowiłem złożyć interpelację do Ministerstwa Sprawiedliwości, głosi tweet, który poseł opublikował na swoim profilu.
Dzięki, Krystian, za suba.
Takie działania mogą poważnie naruszać prywatność, godność i bezpieczeństwo najmłodszych, dodaje i załącza screen z treścią tego, co do ministerstwa złożył. No i możemy tutaj znaleźć kilka ciekawych rzeczy. Czytamy, że podkreślony jest fakt, że interpelacja dotyczy braku kompleksowych regulacji prawnych odnoszących się do zjawiska określanego jako sharenting. Poseł zwraca też uwagę, że w wyniku tego zjawiska niejednokrotnie dochodzi do sytuacji, w której naruszane są prawa dziecka do prywatności, a nawet bezpieczeństwa. No i w związku z tym zadaje ministerstwu pytania. Czy Ministerstwo Sprawiedliwości dostrzega potrzebę wprowadzenia do polskiego prawa odrębnych, precyzyjnych regulacji dotyczących sharentingu? Czy rozważane jest opracowanie przepisów umożliwiających organom państwa szybką reakcję w przypadku stwierdzenia naruszenia dóbr dziecka przez publikację rodziców lub opiekunów w internecie? Czy planowane są kampanie informacyjne lub edukacyjne? A także jakie rozwiązania prawne stosowane w innych
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Z racji tego, że PiS jest w opozycji, to będą teraz bombardować ministra tam sprawiedliwości czy jakiegoś tam o to, <clears throat> że o kurwy, nic nie robicie, frajerzy. No.
państwach w tym zakresie są analizowane przez resort jako możliwe do wdrożenia?
Czyli typical. Czyli nic się nie wydarzy.
Wraz z podkreśleniem, że dobrze, że internet nie ma miło i z tego, że o czymś pisany z profilu Rzecznika Praw Dziecka, który pojawił się kiedy komentarz gapić, ale inicjatywa przeważy jakiś koncert w Polsce, no i w końcu zagrał we Wrocławiu i to nawet dwa koncerty dzień po dniu, piętnastego i szesnastego sierpnia.
O. Dobra, ten się wczuwa, to się nic nie wydarzy.
Całe to wydarzenie było ogromnym sukcesem, bo na tych dwóch koncertach
Co? To jest stadion Śląska Wrocław?
łącznie udało się zgromadzić ponad sto tysięcy ludzi, ale co jeszcze ciekawsze, to przy okazji tych koncertów, które piosenkarz Ed Sheeran grał w Polsce, został on również przyłapany na tym, jak na wrocławskim rynku jeździł podwójnym rowerem z tiktokerem Łatwo Gang.
Ale wygląda to dobrze, nie?
Jakiś czas później na TikToku Łatwo Ganga pojawiło się też takie krótkie wideo z relacją z przejażdżki, podczas którego zaproponował on nagranie Edowi Sheeranowi wspólnego kawałka pod warunkiem, że post z ich rowerową wyprawą wbije milion lajków.
Uh, yeah, if it gets a million likes, we do one of my songs in Polish. Sound good?
Ed Sheeran się zgodził i zaproponował, że jeżeli uda się wbić te milion polubień, no to on nawet tę piosenkę zrobi z Łatwogangiem po polsku. No i nie zgadniecie, po trzech godzinach od publikacji filmu było już pod nim pół miliona serduszek, a po ośmiu godzinach pękła granica miliona. Także wygląda na to, że dzięki Łatwogangowi usłyszymy Eda Sheerana po polsku, co będzie o tyle ciekawe, że nasz język jest dla obcokrajowców bardzo trudny, szczególnie jeżeli chodzi o fonetykę i taką twardą wymowę. I zazwyczaj jak wokaliści podejmują tego typu próby, to są one bardzo urocze, ale niekoniecznie brzmią dobrze. Pamiętam, jak zespół Sabaton na fali popularności hitu forty to one również nagrał jego polską wersję, no i brzmiało to no jak Szwedzi śpiewający po polsku, możecie się domyślić.
<laughs>
Czy Ed Sheeran też skończy oszczany w ogniu? Yy, <laughs> mam nadzieję, że nie. Nie, no tak już bez żartów, no to jest to bardzo urocze, bardzo miłe, fajnie, że piosenkarze decydują się na taki gest. Miło, że nasz kraj jest gdzieś doceniany na arenie międzynarodowej i zauważany. Fajnie, że tego typu akcje się dzieją. Zresztą całą tą przejażdżkę z Łatwogangiem to szerowało też do siebie Warner Music na oficjalnych profilach. Także oby więcej takich pozytywnych newsów z naszymi
Nie wiem, jakby spoko, że ten, spoko ten Łatwo Gang tak, tak, takie, takie ciekawe dojścia ma w, w tej swojej karierze, nie? Tylko jeszcze jakby trochę lepiej śpiewał, bo na przykład miał, yy, <clears throat> miał te nuty z Quebo czy coś, to takie trochę, trochę taka niewykorzystana szansa, tak.
polskimi influencerami. Mniej pozytywny w wydźwięku
Mocne plecy? Nie wiem, to raczej nie, nie tyle, że plecy, myślę, że no on jest spoko taki po prostu. Jak, jak, jak z kimś spoko chciałbyś coś zrobić, to po prostu robisz z nim, nie? Bo on jest spoko.
natomiast był Sylwester Wardęga w temacie Friza, którego to zdecydował się wypunktować po kilkumiesięcznej przerwie od nagrywania materiału.
No, to jest pięć minut, bo to już widzieliśmy. pięć trzydzieści sześć.
I rozszerzył. Głównym tematem filmu był, i cytować dokładniej, nawet jeżeli sens jest dość podobny. No ale głównym tematem filmu był przecież Friz.
No, zobaczmy, co z tym filmem.
Od filmu Sylwka minęło już parę dni, no to dużo osób się zastanawia, czy Karol coś odpowiedział. Ja na zgrzycie, jak sobie ten temat analizowałem, to zakładałem, że raczej nie odpowie. Nie sądzę, żeby odpowiadał. Albo coś tam rzuci na Twitterze, żeby sobie delikatnie odbić piłeczkę i tyle. I w ogóle bez echa to przejdzie, on będzie bardzo ucieszony, że dostał zasięg i że się o nim gada. No i rzeczywiście nie tylko Karol nie odpowiedział, ale też zdecydował, że zamiast gadać o Pandorze sprzed dwóch lat, czy dramie o logosowy Wersow sprzed czterech lat, podrzuci jakąś ciekawszą nowinę, o której ludzie będą mogli dyskutować.
<laughs> Ciekawe nowiny.
Czy to zaplanowane, żeby pokazać Wardędze, że ma go gdzieś i tak se go chciał celowo zignorować?
<laughs>
Ciężko powiedzieć, bo cała akcja wygląda raczej na dość planowaną i myślę, że to po prostu zbieg okoliczności. Natomiast faktycznie zamiast odpowiedzi dla druida dostaliśmy informację o tym, że Friz i Wersow wzięli ślub. O tym fakcie świeżo upieczone małżeństwo poinformowało na swoich Instagramach, rozwijając kontekst, że faktycznie zniknęli oni trochę z internetu na ostatnie dwa miesiące, aby skupić się na sobie oraz rodzinie, a także wziąć ślub bez tych wszystkich kamer, social mediów i internetu,
W najpiękniejszym miejscu na ziemi. Jakie jest najpiękniejsze miejsce na ziemi według Friza? W sumie ciekawe. Gdzie się ochajtali?
bez telefonów i to był super czas na wyciszenie
W Sosnowcu? I ludzie z Sosnowca nie ogarnęli, że oni się hajtają?
No i można by taką bardzo dojrzałą decyzję pochwalić. To w sumie wszystko bardzo ładnie brzmi, tylko okazuje się, że yy, nie, bo przy okazji para zapowiedziała film Friz and Wersow Miłość w czasach online. I to film, który pojawi się w kinach już trzeciego października i
Tak szczerze to trochę cyniczne jest, bo już abstrahując od tego, ja nie wiem, czy oni się kochają, czy nie, bo, bo z nimi nie mieszkam. <laughs> Ale to jest ogólnie zabawne. No. Friz, źle traktujesz Wersow. On idzie do Czyty i mówi, no to zacząłem ją lepiej traktować, bo mi ludzie napisali, że źle ją traktuję. No. I zwieńczeniem tego jest film, że jednak się kochają i będzie w kinach. Ja tylko nie rozumiem, kto na to coś takiego do kina pójdzie, nie? Bo tak jak jeszcze był ten poprzedni film. Dobra. <laughs> Ikoniczne by było to, żeby wujek Łuki mnie zaprosił na premierę tego filmu, ja bym pojechał, kurwa, a teraz tutaj siedzę i mówię, ja pierdolę, kto na to chodzi, o cię chuj! <laughs> Z góry mówię, jakby mnie zaprosili na premierę, to bym poszedł. To bym poszedł, bo jestem kurwa atencyjny, nie? Ale tak, żeby kurwa oglądać ten film, to by mi się za bardzo nie chciało, nie? <laughs> O. Ciekawostka, reżyserem tego filmu będzie reżyser Dzieciaka dziewięć osiem. <laughs> Ja nawet nie wiem, stary, kto jest reżyserem Dzieciaka dziewięć osiem. Bo dla mnie też trzeba być ciężką spierdoliną, żeby kurwa iść na film y, Buddy do kina o tym, y, że jest zajebistym ziomkiem i tuninguje samochody, nie? No. <laughs> Mariusz Pujszo? Wczoraj ktoś na X wstawił cenę tego dworku, gdzie mieli wesele na tym zwiastunie i ten dworek z zamkiem na dobę kosztuje pięćdziesiąt euro. No, ale to myślę, że to w barterze poszło.
będzie nie tylko o ślubie, ale też i o całej ich relacji. No i to troszeczkę się internautom gryzie z tą narracją, którą para wrzuca na swoje sociale. Na przykład Wersow na TikToku powiedziała, że właśnie chcieli ślub zrobić zakulisowo, odciąć się od spekulacji, plotek, negatywnych emocji. No i Weronika dodała, że potrzebowała takiego czasu dla siebie.
Ale powiem Wam szczerze, że potrzebowałam takiego czasu dla siebie i dla mojej rodziny. Przeżywaliśmy
Ja nie wiem, kurwa, oni za każdym razem, oni za każdym razem jak coś mówią, to ja w to nie wierzę. To już nawet nieważne, co mówią, to po prostu to jest takie... Och! Nie wiem, jak mam to nawet wytłumaczyć.
<laughs> Po prostu, no kurwi to fejkiem. I to już nieważne, co ona mówi, bo czy ona potrzeba czasu dla siebie rodziny, kurwa, nie wiem, no. Takie sztuczne to jest. No. Ale chuj no. Ja myślę, że dla Wersow jest to big deal. Ja mam o niej na przykład dobre zdanie, nie? <laughs> Poza tym, że jej nie wierzę, jak robi takie statementy. To ja mam o niej dobre zdanie. Ona się taka... Ona się taka w porządku wydaje. <laughs> Więc myślę, że, że dla niej to był taki big deal. Ona ma tam w swojej głowie, jak większość kobiet, jakieś ka- kamienie milowe, które osiągnęła, więc się pewnie jakoś w jakiś sposób yy, spełnia, nie? Życiowo.
Mieliśmy najlepsze lato chyba kiedykolwiek, jakie miałam. A dlaczego to wszystko działo się za kulisami, a nie publicznie? Ponieważ chcieliśmy, by ten moment został tylko i wyłącznie dla nas w tamtym momencie. W tamtym momencie
Ale jak będziecie chcieli ten moment przeżyć, no to do kina za dwadzieścia pięć plus popcorn.
chcieliśmy się bawić, celebrować, z dala od różnych spekulacji, plotek i jakichś negatywnych emocji. I udało nam się to.
Tylko czy aby na pewno był to czas dla siebie, jeżeli towarzyszyła im, jak rozumiem, ekipa filmowa, która rejestrowała ten cały czas, który miał być czasem prywatnym, z dala od pracy, na która rejestrowała ten cały
Nie wiem, co tu pisze. Twoja mama jest kakaszki, twój ojciec pogib na wojnie, idi na chuj, suka bliet. Karamba.
czas, który miał być czasem prywatnym, z dala od pracy, nagrań ludzi. Na tę zagadkę jeszcze odpowiedzi nie
Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja kiedyś krzyczałem, że z... jakbym miał się hajtać, to zrobię wesele w pay-per-view, a widzów, którzy najwięcej do koperty yy, wsadzą, to zaproszę na, na to wydarzenie. No i skurwiele zrobiły coś podobnego, nie? <laughs> Chyba jakiś plagat się tu wydarzył. Mhm.
otrzymaliśmy, ale za to do sieci wleciał trailer filmu, który mniej więcej zapowiada nam, jakie odpowiedzi nie otrzymaliśmy, ale za to do sieci wleciał
O, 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 trailer jest! Dobra, idę to oglądać. Nextfilm kropka p l. <laughs> I love democracy.
Weroniko,
Karolu,
kocham cię taką, jaka jesteś.
kocham cię takim, jakim jesteś.
Kilka chwil za krótkich dni. A wiesz jak ja, ja wiem jak ty. Tylko bądź przy mnie, bądź
Mam zaszczyt ogłosić was mężem i żoną.
na zawsze już.
Kto wpadł na pomysł, żeby film do kina taki skręcić? <laughs> Czemu jest tyle łapek w dół? No bo to jest głupie po prostu. To, to nie chodzi, stary, bo to, to nawet, kurwa, żebyś, żebyście zrozumieli, ja nie krytykuję, że się dwóch ludzi pobrało, ja im kurwa życzę ten, ale to jest, to jest kurwa głupie. Jakby nie to, co zrobili, tylko sposób, w który to zrobili, to jest kurwa głupie w chuj. Wiecie, jak ja mam iść do, do kina, żeby oni kurwa tam, wiesz, dopowiadali, no i od kiedy ją pierwszy raz zobaczyłem, jakieś kurwa wspominki, jakby kurwa... Ja pierdolę, kurwa, to, to już naprawdę trzeba osiągnąć pik bezrobotności. Trzeba być naprawdę <laughs> bezrobotnym premium, kurwa, żeby coś takiego cię interesowało. No, no to by było spoko, żeby Michael został wystrzelony z procy z obrączkami. No. No. Ja jestem bezrobotny, to pójdę z nudów. No.
trailer filmu, który mniej więcej zapowiada nam, w jakim klimacie to wszystko będzie wyglądało. Ponadto w opisie na stronie dystrybutora widnieje, że dowiemy się, oglądając to wideo, gdzie odbył się ślub, kto towarzyszył parze, a
A czemu nie ma filmu z porodu w sumie?
także od jakiego projektanta suknię miała na sobie Wersow. No i co w tym wszystkim najciekawsze, wiemy się, oglądając to wideo, gdzie odbył się ślub, kto towarzyszył parze, a także od jakiego projektanta
Jeszcze raz. Kogo to kurwa interesuje?
Marty przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć Kocham Nitro.
To też jest jakiś szczyt kurwa, bezrobotności, żeby się interesować, kto gdzie sukienkę kurwa ślubu kupił.
Link do YouTube. Cudowny S.
Nie wiem, trochę dziwne. <laughs> Nie, tego nie czaję. Ja pierdolę, ale kobiety naprawdę, kobiety są, są takimi przykrymi istotami. Znaczy nie, że wszystkie i tak dalej, nie? No ale większość. Bo tylko kobietę, kurwa, stary może interesować, gdzie ona paznokcie zrobiła, gdzie kupiła sukienkę, jak dobrze, kurwa, z, z wiankiem, kurwa, wyglądała, jak super ma, kurwa, obrączkę. Jakby nie znam żadnego faceta, który by się tym, kurwa, zainteresował. Masakra.
No. Masakra.
No i co w tym wszystkim najciekawsze, trailer na YouTube ma na ten moment sporo więcej dislike'ów niż lajków. Ale to tak naprawdę dużo, tysiąc siedemset łapek w górę w momencie, kiedy to nagrywam i prawie osiem tysięcy kciuków w dół. No to jest osiemdziesiąt procent głosów negatywnych.
No.
Dlaczego? Ktoś by zapytał? Zajrzyjmy w komentarze. Żenujący cringe i skok na pieniądze, niby przerwa od internetu, by był czas dla rodziny, a tak naprawdę nagrywali film. Smutne, tym bardziej, że tysiące ludzi na to pójdzie do kin i będzie płakać, że to ich ulubiony film. Upadek kinematografii. Friz wszystko z pieniędzy, żenada, wszystko na sprzedaż. Największe na świecie gwiazdy i celebryci robią to prywatnie bez kamer czy telefonów, a tacy to zmonetyzują wszystko, od ślubu po własne dziecko, tylko content, wszystko pod content. Oj Karol, teraz jakoś tak kiepsko wypadają twoje słowa w zgrzycie. No i ja, jak to czytam, to mam déjà vu i ogromne wrażenie, że Karol i Weronika nie odrobili pracy domowej. To, że influencerzy nagrywają
Tak, oni dosłownie mogli puścić ten film, kurwa, ale bez tego całego pierdolenia. Ja tak nienawidzę, jak ktoś, kurwa, buduje narrację taką, która mu pasuje, która jakby rozpierdala się, jak o tym pomyślisz sześć sekund. Słuchajcie, kurwa, poszliśmy się ochajtać, opierdolimy wam film do kin i tyle, nie? Kurwa, było zajebiście, zobaczcie, co się tam działo. A to jakieś smutne historie, kurwa, właśnie dla tych bezrobotnych matek Polek, że o, bo miłość w czasach online pokażemy, Karol, pamiętasz, jak mnie zabrałeś do restauracji kiedyś? Nie, nie, daj spokój.
sporo prywatnych momentów ze swojego życia, w tym pokazują na przykład jakieś fragmenty ślubu czy innych uroczystości rodzinnych, no to do tego chyba zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Okej, być może pewnym przerostem formy nad treścią, ktoś by powiedział, jest realizowanie z tego materiału nie na YouTube'a, tylko do kina. No ale mówimy tu rzeczywiście o prawdopodobnie najpopularniejszych i najbardziej rozpoznawalnych influencerach w Polsce, więc to też można by wybaczyć. Dlaczego zatem ktoś pomyślał, że dobrym pomysłem będzie dopiąć do tego narrację
Czekajcie, w sumie... Hmm. Bo ciekawi mnie, ile na przykład na... Że ile osób poszło na dzieciach dziewięć osiem do kin? Bo to nam skalę, kurwa, bezużytecznych ludzi pokaże w tym kraju.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj z usług
Produkcja przekroczyła sześćset tysięcy widzów.
tak, klucze security czy też pięty.
No dobra. sześćset tysięcy, sześćset tysięcy widzów. Poszło na to do kina. Bilet ile do kina kosztuje? Z dwadzieścia pięć złotych? sześćset tysięcy.
To będziemy mieli... Dobra, to, to zrobiło obrotu trzydzieści? Jednak pomnóż przez trzydzieści. Kurwa, trzydzieści złotych. Obrzydliwe. No dobra, to daje osiemnaście milionów obrotu. Z tego pewnie marża kin to będzie z sześćdziesiąt procent. Bo to tak pewnie, bo to pewnie coś takiego będzie, te Heliosy i inne. <clears throat> Zostanie siedem dwieście. W sumie ja słyszałem, ile Budda dostał za film, ale nie wiem, czy to jest prawda. To naprawdę nie były jakieś imponujące pieniądze. Znaczy, i teraz, kurwa, pojawi się pytanie, co to są imponujące pieniądze, nie? Jak widzisz, że coś robi dwadzieścia milionów obrotów, to już, o kurwa, dostanie połowę i super. No to kurwa w okolicach jednej dziesiątej, nie? Więc jakby no imponującym pieniądzem zawsze będzie mieszkanie, ale, ale wiesz, chodzi o to, że to nie jest paręnaście baniek, nie? Znaczy, dziwi mnie, że oni to kurwa zrobili, jakby to jest bezużyteczne. Ja myślę, że nikt, ja myślę, że nikt na to nie pójdzie do kina. Bo jeszcze na tego Buddę to ludzie szli na zasadzie, a chuj, pójdę, lubię tego Buddę, to, to zobaczymy, oglądam te filmy, są tam jakieś smaczki. No naprawdę, to jest jakiś, to jest jakiś pik bycia bezrobotnym, kurwa, żeby pójść na to do kina.
O tym, że to był prywatny czas, z dala od wszystkich, tylko z rodziną, bez internetu, skoro to się totalnie nie klei z tym, że realizujecie z tego film do kin. Jak mógł to być czas dla siebie, jak była z wami ekipa filmowa, operator z kamerą, który nagrywał to
Ale jak może na to chcieć iść dziecko do kina? No kurwa, no. Masakra.
wszystko. No i nie ma to sensu, że ten prywatny czas dla siebie chcecie, żeby zobaczyło kilkaset tysięcy osób albo parę milionów osób w całej Polsce. A déjà vu mam dlatego, że odnoszę wrażenie, że to jest bardzo podobny case do tych wszystkich dram, które w pewnym momencie przechodziła Wersow wokół swojego
Dobra, widzę, poszliście, poszlibyście do kina, kurwa, jakbym, jakbym w kinie puścił film o tym, nie wiem, kurwa, jak się hajtam? No kurwa, no, no kto normalny na to by poszedł? Jak kurwa tak? Jesteście przyjebani jacyś? No kurwa, jesteście bezrobotni, kurwa, widzowie! Ja pierdolę, piętnaście lat tu siedzicie i niczego się nie nauczyliście?
Kurwa, chociaż w sumie na swój ślub też bym poszedł, bo ja pewnie bym coś odpierdolił na tym ślubie. No. Kogoś strollował, kurwa, nie wiem. Wszedł najebany, coś bym odpierdolił na pewno, no.
wyglądu i operacji służących poprawianiu go, które najpewniej nigdy aż tak mocno nie przybrałyby na skali, gdyby nie to, że uporczywie powtarzała, że tak naprawdę to ona jest naturalna, wraca do naturalności, teraz dba o naturalność.
W powrocie do naturalnej odsłony czuję się, słuchajcie, genialnie, naprawdę
Problem Wersow i Friza, ale przede wszystkim Wersow jest to, że, oni, że ona mówi to co, to, co warto powiedzieć, ale tego nie robi. I bardzo wiele razy już na tym dało ją się złapać.
czuję, że wróciłam taka stara ja, jakkolwiek to brzmi, postawiłam właśnie na tą naturalność i w niej teraz czuję się najbardziej komfortowo.
I to ten zgrzyt, ta niezgodność, niespójność budzi w ludziach najwięcej emocji, no bo po prostu czują się oszukiwani. Także pod tym
Wiesz co, ja, ja nie myślę, że Wersow jest populistką. Wersow po prostu bardzo by chciała, żeby ją wszyscy lubili. Ja myślę, że jej, jej największym marzeniem jest to, żeby się przypodobać, kurwa. Ona musi w końcu zrozumieć, że ni chuja się nie da tak zrobić. I im szybciej sobie zda z tego sprawę, tym, tym lepiej w sumie dla niej. Bo ona jest dobrą osobą. Ja autentycznie uważam, że ona... Kurwa, Mbappe co leci. Eee, ja autentycznie uważam, że ona jest dobrą osobą. Ona jest dobrym człowiekiem. Ona nie jest... Ona nie jest zła. Tylko kurczę ma takie no dziewczęce nawyki, że tak powiem, nie?
tym względem decyzja jest dziwna, ale jeżeli powtarza się ona któryś raz, to nie wiem, może ktoś tam policzył, że nawet te negatywne emocje pozytywnie wpływają na sprzedaż.
Ona, ona, ona jest, ona jest taka bardzo unilateralna jak, jak Monika Kociołek. Ona też tyle głupot jest w stanie, kurwa, napaplać, ale ona jest dobrym człowiekiem. Jakby mi głupio, mi głupio by było coś złego o nich powiedzieć, bo to są dobrzy ludzie. Ale czasami jak przypierdolą jakiegoś tejka, kurwa, to ja ręce załamuję, nie? Natsu, Natsu też jest dobrym, Natsu jest dobrym człowiekiem. Wiadomo, ma pewnie jakieś inne swoje wady, nie? <laughs> Ale Natsu też jest bystra. I Samu? I Samu jest, <laughs> jest cwaniakiem, kurwa, z Wielkopolski.
Na zainteresowanie i jest to zabieg celowy, żeby ludzie poszli do kin. Nie wiem, tak jakoś próbuję usprawiedliwić, bo po prostu mam Friza za dość inteligentnego gościa, który dobrze rozumie, jak to się robi.
Honej, Honej jest w kurwę bystra. Honej jest w kurwę bystra. Ale z tych wszystkich, co wymieniliśmy, to jest no taka najbardziej sukowata. <laughs> No, ona miała wyjebane. <clears throat> Myślę, że jakby trzeba było zlecić pobicie, <clears throat> to Honej pierwsza zleci. No. <laughs> Ona taka ten. Ona, ona, ona daje vibe takiej bezwzględnej, o. To, to nie, może nie tyle, to nie jest, że jesteś złym człowiekiem, ale taki kurwa wiesz. Jak ją wkurwisz, to cię wkurwi. No. <clears throat> No.
I sporo w wywiadzie na Zgrzycie opowiadał o tym, że lubi ludzi prowokować i podpuszczać. No ale nie wiem. Trochę to dziwne. A co wy uważacie, możecie dać znać w komentarzach. Ja póki co dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.
Dobrze, trzeba sobie w życiu radzić. No tak, no nie jest miękką kluchą. Eee, nie wiem, kurwa, to, jaki, to jest jakiś pik, no mówię, to pik bezrobocia jest ten, ten film, no. <laughs> Dobra, to możemy zobaczyć, ile osób na to pójdzie do kin. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku liczba zarejestrowanych osób bezrobotnych wyniosła siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Okej. No to mniej więcej taka może być sprzedaż.